Kamerzysta zakłada nowy kanał. Nie no, nie kamerzysta, tylko jaszczur, ale kamerzysta będzie na nim występował. Także jeśli chcecie znowu zobaczyć kamerzysta na YouTubie, no to moi drodzy, zapraszam do oglądania tego filmu, ponieważ tutaj się wszystkiego dowiecie. Ten sam wieczór, co kamerzysta robił live'a wraz ze swoją dziewczyną Kasią Sosnicką oraz Wiolką, jaszczur do niego pojechał, do domu, no i ustalili, że zakładają nowy kanał i podobno pierwszy film na ten kanał jest już nagrany wraz z kamerzystą. Jaszczur kilka dni później, czyli w piątek na swoim kanale troszeczkę więcej wytłumaczył, aczkolwiek wszystko po kolei. Najpierw przejdźmy do jego Instastory, które miało miejsce właśnie w ten sam wieczór co live kamerzysty. Więc pierwsze Instastory od Jaszczura to jest po prostu zdjęcie, w którym pochwalił się, że jest u kamerzysty, razem coś działają. No a już kolejne to są filmiki, w którym wypowiedział się troszeczkę bardziej na ten temat nowego kanału. Zobaczcie.
Byłem właśnie u kamerzysty i ustaliliśmy, że będzie nowy <laughs> kanał niedługo, także śledźcie mój Instagram i wszystko. Tu będą informacje, jaki kanał, jaka nazwa i co na nim będzie, także ja już się nie mogę doczekać, bo będzie grubo. Słuchajcie, pierwszy odcinek na nowy kanał już jest nagrany, także mogę wam zdradzić, że najprawdopodobniej będzie w poniedziałek ten odcinek, także czekajcie, bo będą tutaj informacje, jak się będzie nazywał kanał i dam wam link do odcinka, także czekajcie, bo bez kitu jest warto.
Aczkolwiek największą dawkę informacji mamy z filmu Jaszczura, który zamieścił na swoim kanale. Później możecie sobie go obejrzeć, ja wam szybko streszczę najważniejsze informacje. Nowy kanał ma się nazywać Pa tera. Pierwszy film ma się pojawić już jutro, czyli w poniedziałek o godzinie 15. Będzie to film z kamerzystą. Ten pierwszy film z kamerzystą nie będzie w takim stylu, jaki planują oni robić na stałe, ponieważ content, który ma się tam znajdować, ma być ciekawy, niezależnie od tego, kto na nim będzie. Czyli ma on przyciągać ludzi, ma on być ciekawy, nawet jeśli na tym kanale nie będą występować osoby, które są w jakiś sposób popularne. Na chwilę obecną, jak to nagrywam, czyli sobota, godzina 14, kanał jeszcze nie istnieje, aczkolwiek jak się pojawi pierwszy film, no to Jaszczur na swoim Instagramie i prawdopodobnie też YouTubie poda link do tego kanału, żebyście mogli sobie zobaczyć. Bo to chyba oczywiste, że większość osób przyjdzie na ten kanał tylko po to, aby oglądać kamerzystę, ponieważ tak naprawdę on jest tam najpopularniejszą osobą, która ma największy fanbase, no i myślę, że bez niego ten kanał nie wypali. Aczkolwiek ja mam takie przeczucie, że kamerzysta na tym kanale nie będzie nagrywał na stałe, tylko to będzie coś takiego, że na początku ten kanał zostanie wypromowany jakby na osobie kamerzysty, no i później kamerzysta przestanie po prostu się tam udzielać, no i stopniowo raczej ten kanał będzie spadał z wyświetleniami, no bo jak nie ma tam osoby, takiego motoru napędowego, czyli właśnie kamerzysty, który byłby tą najciekawszą postacią, na której by to właśnie głównie osoby oglądały, no to wtedy kanał będzie raczej umierał. Ewentualnie może być tak, że jest to nowy projekt kamerzysty, tylko że on się tam nie będzie udzielał za dużo z tego względu, żeby po prostu tego kanału nie zbanowali. Będzie on jakby taką osobą, która będzie tym wszystkim zarządzać, aczkolwiek będzie on stał za kamerą, ponieważ YouTube oczywiście wie, że kamerzysta to Łukasz Wawrzyniak, Łukasz Wawrzyniak to kamerzysta, no i oczywiście takie kanały, na których on będzie występował, będą raczej banowane. Więc moi drodzy, na chwilę obecną to tyle z tego filmu, dziękuję za oglądanie, strzelcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, widzimy się już w kolejnych odcinkach, no i co? Do następnego filmu, siemanko.